Cześć, mam na imię Mateusz, witajcie na kanale SpecShop kropka p l. Dziś porozmawiamy o kompasach sprawdzonej marki Silva. Mam dziś ze sobą trzy modele: Expedition, Ranger S oraz Field. Przedstawimy Wam ich wygląd, cechy oraz funkcjonalność. Standardowo wszystkie omawiane dziś produkty znajdziecie w SpecShop kropka p l. Linki w opisie. Serdecznie Was zapraszam do materiału. Na początku prosty, praktyczny i wygodny w użytkowaniu kompas mapowy od szwedzkiej firmy Silva, model Field. Dzięki swym niewielkim rozmiarom i prostej konstrukcji kompas Field idealnie nadaje się do nauki wyznaczania azymutów i pracy z mapą. Charakteryzuje się on czytelną kolorystyką oraz wyraźną igłą i linią kierunkową. Obrotowa tarcza wyposażona jest w uchwyt wykonany z gumy DryFlex, zapewniający pewny i wygodny chwyt. W zestawie znajduje się linka do zawieszenia na szyi ze specjalnym zapięciem, które rozpina się samoczynnie, gdy linka zostanie zbyt mocno naprężona. Cechy techniczne: przedziałka co dwa stopnie, podziałka na tarczy umożliwiająca wprowadzenie poprawki na deklinację, skala jeden do dwudziestu pięciu oraz do jeden do pięćdziesięciu tysięcy, linijka pięćdziesiąt milimetrów, obrotowa tarcza, wymiary osiemdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć milimetrów. Ok, przyszła pora na drugi model, kompas mapowy z lusterkiem, model Ranger S. Jest to najnowsza wersja tego modelu z nową, bardziej outdoorową i czytelną kolorystyką, wyraźniejszą igłą i linią kierunkową oraz smyczą z nadrukowanymi skalami jeden do dwudziestu pięciu oraz pięćdziesięciu tysięcy. Ranger jest standardowej wielkości kompasem, który sprawdzi się w każdej sytuacji. Idealnie nadaje się do nawigacji zarówno przez początkujących, jak i zaawansowanych użytkowników tego typu sprzętu nawigacyjnego. W skrócie jest to bardzo uniwersalny model, który wykorzystywany jest turystycznie, ale też znajduje się na wyposażeniu wielu żołnierzy armii na świecie. Obrotowa tarcza wyposażona jest w uchwyt wykonany z gumy DryFlex, zapewniający pewny i wygodny chwyt. Lusterko usytuowane na klapce ułatwia kontrolę nad tarczą podczas wyznaczania azymutu. Cechy: przedziałka co dwa stopnie, fotoluminescencyjne znaki na tarczy, igle i płytce, przedziałka na tarczy umożliwiająca wprowadzenie poprawki na deklinację, skala jeden do dwudziestu pięciu oraz pięćdziesięciu tysięcy, linijka pięćdziesiąt milimetrów, wymiary sto sześćdziesiąt dwa na sześćdziesiąt milimetrów. Ok, przyszła pora na model Expedition cztery. Jest to zarówno najbardziej kompletny, jak i specjalistyczny model z naszego dzisiejszego zestawienia.
Posiada wiele przydatnych w trakcie nawigacji funkcji, które docenią zarówno profesjonaliści, jak i hobbyści. Obrotowa tarcza wyposażona jest w skalę sześć tysięcy czterysta, trzy silikonowe antypoślizgowe stopki oraz fakt przeźroczystości kompasu ułatwiają precyzyjną pracę z mapą. Expedition to wysokiej jakości urządzenie, które sprawdzi się doskonale podczas wędrówek turystycznych, zawodów na orientację i survivalu. Cechy techniczne: fotoluminescencyjne znaki na tarczy, igle i płytce, skale jeden do dwudziestu pięciu, jeden do czterdziestu i jeden do pięćdziesięciu tysięcy. Skale Romera przydatne podczas nawigacji z kompasem i odbiornikiem G P S. Linijka sto milimetrów. Dodatkowa linijka półtorej cala. Szkło powiększające do czytania mapy. Skala trzysta sześćdziesiąt stopni na dnie kapsuły kompasu. Obrotowa tarcza ze skalą sześć tysięcy czterysta mils. Wymiary sto dwadzieścia pięć na sześćset milimetrów. Wybór kompasu pozostawiamy Wam, ale jeżeli możemy coś zasugerować, to nasz wybór byłby następujący. Na weekendowe wypady w teren oraz początki naszej przygody z nawigacją doskonale sprawdzi się model Field. Model Ranger S stawia na uniwersalność oraz wprowadza wartość dodaną względem poprzedniego modelu w postaci fotoluminescencyjnych znaków na tarczy, igle i płytce, czy lusterka pomocnego w kontrolowaniu tarczy. Kompas mapowy Expedition cztery to model o najszerszym spektrum zastosowania, przeznaczony dla osób wymagających od sprzętu nawigacyjnego najwyższej jakości oraz funkcjonalności. Dajcie znać w komentarzach, czy posiadacie i używacie któryś z omawianych dziś modeli. Standardowo wszystkie linki znajdziecie w opisie. Dziękuję za obejrzenie materiału, do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, cześć!